Idziesz na egzamin, a być może na rozmowę kwalifikacyjną. Stań dwie minuty w tej pozycji. Ta pozycja spowoduje, że Twój układ hormonalny w ciele zmieni się i dlatego poczujesz się pewniej, stabilniej, być może jak przywódca. Bardziej zaawansowana pozycja to ręce uniesione do góry. W tej pozycji możesz schować się na przykład do toalety przed pójściem na egzamin i pozwolenie sobie na uświadomienie, że stoisz świadomie oparty na stopach, ugruntowany, z rękoma podniesionymi do góry, jak zwycięzca. Dlaczego ta pozycja może coś takiego zmienić? Ponieważ już mówiłam wcześniej w innych filmach, środowisko zewnętrzne kształtuje nasze środowisko wewnętrzne. Układ hormonalny, układ neuroprzekaźników, dotlenienie organizmu, czyli to co, to, co na zewnątrz, to, co możesz zrobić ty, to w jakim środowisku się obracasz, spowoduje zmianę w twoim środowisku wewnętrznym. A o to właśnie chodzi, bo właśnie tamta zmiana będzie powodowała swobodne i naturalne życie. Jeśli chcesz więcej takich ćwiczeń, napisz w komentarzu tak.